Książka jest kontrowersyjna i zmusza nas do własnych refleksji. Czy Wallis rzeczywiście nie zasługiwała na tytuł księżnej Walii? Dlaczego konsekwentnie dwór królewski odmawiał jej tego tytułu? Aż w zasadzie do śmierci. Czy rzeczywiście Wallis była kobietą, której ten tytuł się nie należał? Czy jednak, jak powiedziała Virginia Woolf, że tak, nie należy jej się królewski tytuł, bo jest tak zwyczajna jak ja. Czyli ślub z Amerykanką nie mógł być akceptowany na dworze królewskim, a z drugiej strony wiadomo, że jednak wybierano zawsze kobiety i mężczyzn, czasami jako mezalianse, ale jednak małżeństwa takie były. Jak i również za tym następowały nadania tytułów. Wallis tego nie miała, w zasadzie aż do śmierci. Wszystkiego Państwu nie będę zdradzać, ale rzeczywiście jest to temat wart przemyślenia, dlaczego ten tytuł jej się nie należał, a może się właśnie należał i nie dostała go z jakiegoś powodu.